Nawet nie wiem, od czego zacząć. Może od tego, że tak naprawdę nie farmiłem na Durina. Biegałem głównie po Fontaine i zbierałem kwiatki na dalsze levelowanie Furiny, wydając Primogemy na obecnym banerze w celu zdobycia dodatkowych konstelacji dla Bennetta, który obecnie siedzi na C3 i licząc na to, że uda mi się dobić Faruzan do C6, bo została już tylko jedna konstelacja do wbicia. A tutaj w ramach niespodzianki dostałem Durina na bardzo niskim pity. Powtórzyło się w zasadzie to samo, co było na banerze Arlecchino. Z jakiegoś powodu postacie Pyro same wpraszają się tutaj na listę postaci. Mój licznik pity nie jest jeszcze aktualny i później sprawdzę go dla pewności, ale wydaje mi się, że pity, na którym wpadł Durin, tak samo jak było to w przypadku Arlecchino, jest ledwo powyżej 20, więc nie musiałem na niego jakoś szczególnie grindować. Niestety na ten moment nie mam zbytnio materiałów na jego zbudowanie, o ile nie podejmę decyzji zużycia swojego zapasu resinów i chyba też tak zrobię. Durin jest świetnym domknięciem dla tego teamu i mam wrażenie, że ten team będzie teraz bez problemu silniejszy niż team Arlecchino. Plus też jest taki, że mamy dzisiaj sobotę, a w niedzielę wszystkie instancje z książkami od talentów są dostępne, więc będę mógł w teorii podjąć próbę zbudowania go całego w jeden dzień. Spora część z tych 20 paru puli wzięła się z tego, że wyczyściłem ostatnio Dragonspine. I nie, nie robiłem tego dlatego, że liczyłem na to, że przyniesie mi to szczęście w polowaniu Durina. Wyczyściłem Dragonspine, bo z tego co pamiętam nadchodzący event ma się dziać właśnie tam i chciałem mieć eksplorację tej lokacji z głowy. Mając pełną świadomość tego, że Durin jest bardzo dobrą postacią i ma przy tym solidną synergię z Ventim, uznałem, że postaram się doprowadzić ten team do stanu, w którym chociaż spróbuję podejść do 12 piętra Spirali, kiedy zacznie się jej nowy cykl. Decydując się na to jednak musiałem pogodzić się z faktem tego, że zbudowanie Durina pochłonie cały mój dotychczasowy zapas resinów. Z drugiej strony jednak nie widziałem już powodu do trzymania ich bez zamiaru używania ich do czegokolwiek. Pamiętając o tym, że dniem, w którym zdobyłem Durina, była sobota, mogłem pozwolić sobie na zbudowanie go w pełni w jeden dzień, mając dostęp do wszystkich instancji z materiałami na ulepszanie jego broni oraz talentów. Musiałem tylko w miarę rozsądnie używać przy tym swoich zapasów resinów, by ich niepotrzebnie nie marnować oraz by skupić się na najważniejszych rzeczach. W pierwszej kolejności zabrałem się za zbieranie kwiatków wymaganych do jego wylewelowania. Następnie zabrałem się za farmienie jego bossa, książek na expa oraz mory. Za cel wyznaczyłem sobie dobicie Durina do levela 70, czyli do momentu, w którym dostaje swój Hexen Circle Resonance, by zastąpić nim Fischl w teamie Ventiego. Kiedy Durin osiągnął już swój level docelowy, zrobiłem jego krótkiego questa dającego mu Hexen Circle Resonance oraz zabrałem się za wykraftowanie i ulepszenie jego broni. Raczej zabrałbym się, gdyby instancja była dostępna, na co liczyłem, bo było już po północy i była już teoretycznie niedziela. Widząc, że na dalsze budowanie Durina muszę i tak zaczekać na daily reset, postanowiłem, że będę kontynuował później. Nad ranem po resecie od razu zabrałem się za zbieranie materiałów na broń dla Durina w celu wbicia jej do levela 70. Podczas zbierania mory z leyline'ów na ulepszanie jej miałem okazję powspominać sobie pewien quest w Sumeru. Pozostałe resiny zużyłem na zbieranie i ulepszanie artefaktów dla Durina, co jest chyba najmniej rozsądnym sposobem na ich używanie, ale jeżeli chciałem już pierwszego dnia kolejnego cyklu spirali do niej podchodzić, to nie miałem innego wyjścia. Jeżeli chodzi o końcowy build Durina, to prezentował się on tak. Miał do tego Finale of the Deep na levelu 70, a jego Elemental Skill oraz Burst wylewelowałem do poziomu 6.
Kiedy Durin był już kompletny, zacząłem sprawdzać, czy mogę coś zrobić jeszcze dla pozostałych postaci i udało mi się dokończyć refinowanie broni Furiny, a także wylewelować jej skilla oraz burst na level 7. Jeśli chodzi o Ventiego, to podniosłem jego atak na level 8, a w przypadku Arlecchino na level 7. Cały ten proces trwał do poniedziałku i zużywałem do tego jeszcze resztki zapasów resinów, jakie zostały mi po budowaniu Durina. Chciałem również przetestować, jak sprawuje się ten team, jednak testowanie go na World Bossach, a na Spirali to dwa kompletnie inne światy. Pozostało mi już tylko wtedy czekać na reset Spirali i spróbować podejść do 12 piętra po zakończeniu jej obecnego cyklu. Jednak moja ciekawość, a raczej głupota, nie pozwoliły mi kompletnie zignorować możliwości spróbowania również podejścia do obecnej spirali, mimo że absolutnie nic nie mogło pójść tam po mojej myśli. Za którymś podejściem udało mi się w końcu ubić kraba, jednak na drugą połowę zostały mi zaledwie 2,5 minuty, co z moimi obrażeniami było zwyczajnie niewykonalne. Uznałem, że zaczekam na kolejny cykl spirali i wtedy spróbuję ponownie. Po opuszczeniu spirali przypomniałem sobie, że nie sprawdziłem, na jakim dokładnie PT dostałem Durina, więc sprawdziłem, jako że już lista była aktualna i wyszło na to, że Durin wpadł na 23 PT. Jest to dokładnie taka sama liczba jak w przypadku Arlecchino. Kiedy nadszedł dzień resetu spirali, musiałem jeszcze raz wyczyścić piętra 10 i 11, które nie stanowiły już żadnego problemu. Muszę przyznać, że patrzenie, jak Team Ventiego sprawnie radzi sobie z dużymi ilościami mobów, jest dość satysfakcjonujące. Po bezproblemowym wyczyszczeniu piętra 11 nadeszła chwila na piętro 12. Nie planowałem ukończyć tej spirali, a jedynie chciałem spróbować swoich sił na niej. Piętro 12 się rozpoczęło, a ja byłem zdeterminowany, by dać z siebie jak najwięcej i zobaczyć, gdzie leży granica moich obu teamów. Team Ventiego radził sobie całkiem sprawnie ze swoimi połowami spirali, jako że są one przystosowane w zasadzie specjalnie dla niego. Prawdę powiedziawszy, ten team radził sobie o wiele lepiej niż zakładałem. Duże ilości mobów pozwalały na łatwe uzupełnianie energii co każdą rotację dla każdej postaci. Niestety team Arlecchino już nie miał tak łatwo. Druga połowa nie oferowała jej żadnego bonusu, jako że nikt nie robił tam plunge ataków, a dodatkowo pierwsze moby były zaprojektowane specjalnie z myślą o takich postaciach. Na dobicie jeszcze był fakt tego, że moby miały dosyć wysoki Pyro Resistance, a co jeszcze bardziej utrudniało Arlecchino wyczyszczenie swojej połowy. Bardzo duże ilości czasu były również marnowane w momentach defensywnej fazy obu mobów, gdzie jedyne co mogłem robić, to zwyczajnie czekać, aż się skończy. Było to szczególnie frustrujące, kiedy odpalały tą fazę na tak niskim HP, że nawet nie widziałem go na pasku. Moja cierpliwość jednak się opłaciła, bo za drugim podejściem udało mi się wyczyścić ten chamber i przejść do drugiego. Chamber drugi udało mi się ukończyć tak samo jak pierwszy za drugim razem. I co więcej, udało mi się to zrobić na tyle szybko, że nawet dostałem jedną gwiazdkę za jego ukończenie, o ile jest to jakikolwiek powód do dumy. Niestety odbyło się to kosztem Amber, której nie zobaczyłem już później na chamberze trzecim. Chamber trzeci okazał się prawdziwą próbą cierpliwości. Nie wiem nawet, ile podejść na nim miałem i chyba wolę nie wiedzieć. Po jakimś czasie przestała to być już kwestia tego, czy robienie tego 12 piętra ma jakikolwiek sens, czy też nie, a stała się kwestią tego, że byłem po prostu zbyt uparty na skończenie tej spirali, by poddać się w takim momencie. Uważałem, że jeżeli udało mi się dotrzeć do takiego punktu, to nie chcę, by moje starania nie osiągnęły jakiegoś celu. Tym bardziej, że przy każdym kolejnym podejściu widziałem, że ukończenie tego piętra jest jak najbardziej w zasięgu.
Pierwsza połowa ponownie, tak jak w przypadku pozostałych chamberów, okazała się o wiele mniej problematyczna od drugiej, gdzie nie dość, że musiałem pilnować, by przypadkiem nie dać się trafić atakami, które zabierały mi zdecydowanie zbyt dużo HP, by je ignorować, to jeszcze miałem bardzo niewiele okazji do DPS-owania bossa swoim i tak niepełnym teamem. Po wielu, i to naprawdę wielu podejściach udało mi się ostatecznie rozegrać ten jeden perfekcyjny run, w którym skupienie osiągnęło maksimum. Run, w którym nie popełniłem żadnego błędu na tyle poważnego, by musieć podchodzić do tego piętra ponownie. Podchodząc do drugiej połowy bardzo ostrożnie i rozbijając bossowi tarczę w chwili, w której wiedziałem, że będę mógł DPS-ować go normalnie bez żadnego niepotrzebnego skakania, w końcu ujrzałem upragniony koniec tego piętra i mogłem dać sobie spokój z tą spiralą. Miałem już dość. Pewnie więcej nie będę ruszał tej spirali w tym miesiącu. Choćbym cały ten miesiąc spędził poprawiając te teamy, to nie dałbym rady doprowadzić ich do stanu, w którym zdobyłyby dla mnie wszystkie gwiazdki. Za to 12 piętro. Prawdę mówiąc, byłem zaskoczony, że te teamy były w ogóle w stanie tą spiralę ukończyć na tym 12 piętrze. Na koniec odebrałem tylko swój achievement za ukończenie tego piętra i doszedłem do wniosku, że całość tego projektu free to play jest teraz w punkcie, w którym to wszystko dość mocno zwolni. Proces poprawiania postaci na wyższym levelu nie jest czymś, co mogę tak po prostu zraszować i potrafi się dociągnąć całymi tygodniami albo i miesiącami. Myślę, że będę dalej starał się pracować nad poprawianiem tych teamów, ale nie jestem pewien, ile czasu to zajmie, ani jakie osiągną wyniki. A skoro o wynikach mowa, to i tak jestem zadowolony tym, że udało się to 12 piętro wyczyścić w tak krótkim czasie od rozpoczęcia tego projektu. Niewątpliwie absurdalne szczęście do polowania postaci i dość dobra kolejność banerów się do tego przyczyniły. Na zakończenie chciałbym tylko powiedzieć, że z reguły nie lubię żebrania, ale jeżeli materiał się spodobał, to doceniłbym zostawienie łapki i komentarza lub ewentualnego suba. Daje mi to znak, że moja praca dobrze się przyjmuje i daje mi też motywację, by dalej zmuszać się do takiego typu wyzwań. Z mojej strony to tyle. Dzięki za uwagę i na razie.